Siema, jestem Pakila, to jest szybki update z dnia dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Więc zaczniemy sobie od nowej kolekcji tygodnia. Jest to kolekcja Podróż Giermka, składająca się z trzech kart Tarota o wartości dziewięćdziesięciu siedmiu i pół dolara. W tym tygodniu mamy darmową szybką podróż. W tym tygodniu za udział w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej doświadczenia i dwa razy więcej dolarów. Halloweenowe do broni już się skończyło, ale powróciło normalne do broni. Z jedną mapą. Zebranie udziału do broni otrzymamy dwa razy więcej punktów doświadczenia. Dodatkowo wsparcie obrońców w trybie do broni zapewni uczestnikom dwa tysiące punktów doświadczenia klubu. Wszyscy posiadacze Halloweenowej przepustki dwa otrzymają w nagrodę dwie darmowe koszule i dwa tysiące punktów doświadczenia klubu. A w stajni mamy promocję na Yuki kolekcjonera oraz na konie Criollo. A w katalogu mamy promocję na niektóre koszule. Również mamy promocję na stroje kolekcjonera. Również mamy promocję na gest kolekcjonera Spójrz w dal. Więc to byłoby na tyle, jak chodzi o katalog. A u rusznikarza mamy promocję na karabiny powtarzalne. Również mamy promocję na pas na broń oraz kaburę z roli kolekcjonera. W tym tygodniu do pistoletu Volcanic mamy promocję na wariant kolekcjonera, również do karabinu powtarzalnego Lancaster. W tym tygodniu kolekcjoner kosztuje dziesięć sztabek złota, ale również mamy promocję na lornetkę, wykrywacz metalu oraz łopatę. A w ubraniach mamy promocję na klamrę, na gogle, na kompas oraz na kapelusz. W tym tygodniu za sprzedaż pełnych kolekcji otrzymamy pięćdziesiąt procent więcej dolarów i punktów doświadczenia roli. Oraz wzięcie udziału w wydarzeniu w grze swobodnej Jajo Kondora zapewni nam dwadzieścia pięć procent więcej dolarów i punktów doświadczenia roli. A za sam udział dostaniemy darmowe buty. Więc to by było na tyle, myślę, że o niczym nie zapomniałem. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.